Siemanko wszystkim, właśnie znajdujemy się na jednej z największych przebit na Dragonie. Niedawno zostało włączone T N T, jak dobrze wiecie, e, albo może i nie wiecie, niedawno wystartowała nowa edycja na Dragonie i właśnie no jak ja to, jak ja to nagrywam, to jest dosłownie pierwszy dzień przebit. I chciałem wam pokazać takie największe przebite, jak się dzieją, jakie się dzieją na serwerze. Dlatego jeśli wam się to podoba, to zostawcie łapkę w górę, strzelcie suba, jeśli to już zrobiliście, to zostawcie koniecznie dzwonek, bo na tej edycji będzie bardzo dużo odcinków. Na samym początku tepnąłem się do gildii End. E, o, jak oni sobie to podpisali, czekaj, E, N, End? To jest gildia End po prostu. Aha, okej. Ej, naprawdę fajnie sobie to podpisali. Kozacko to wygląda. <laughs> Co jest grane? O kuźwa. Co jest grane, jak podpisali te tabliczki? Oj, to jest ewidentna spina, ewidentna spina jest. Jak pewnie się domyśliliście po tych tabliczkach, atakuje ewidentnie gildia Roxa. W gildii Roxa gra dziewięćdziesiąt osób, a w gildii End gra siedemdziesiąt sześć. Zobaczcie, ile jest osób na wszystkich sektorach i ewidentnie sektor ósmy jest przepełniony ludźmi. czterysta niemalże osiemdziesiąt osób tutaj jest. Nie wiem, jakie tu się jeszcze gildie nawalają, ale pewnie poza Roxą i gildią End klepią się jeszcze jakieś tutaj, e, wbijają się jakieś inne gildie. W ogóle gildia Roxa jest bardzo blisko do wbicia się do gildii End. Zobaczcie, Jezu, tu już jest rzucak. Ej, tu już się wbijają normalnie im. Ale czy gildia End właściwie... Ej, gildia End nie skopała tego piachu z góry. Zobaczcie, przed... właściwie, gdyby to rozkopali, to mieliby spokojnie mnóstwo jeszcze piachu. Tylko oni tego nie usuwają, jakby brakowało osoby, która się tym zajmuje na górze. Chyba że to jest ich taka taktyka, że po prostu to rozkopią później, jak oni się już wbiją do, do, do tego miejsca, to wtedy na przykład każdy z gildii End się zrespi w serduszku i nagle zacznie ich wszystkich nawalać, czyli osoby, które będą zamknięte w tym pomieszczeniu, przez to, że piachy zaraz spadną, co nie? To też może być jakaś taktyka, także nie ma tutaj co krytykować, bo może to jest celowe. Co to za strzały? O co tutaj chodzi? Co? Nie wierzę w to! Co oni tu zrobili? Patrzcie to! Ej, to są dispensery chyba! Tak, to są dispensery! O ja, nie przewidzieli tego, że ktoś to może im rozwalić. Ale patrzcie to, co oni tutaj zrobili! Mnóstwo dispenserów! One niestety, wiecie, one niestety uległy zniszczeniu w tym momencie, ale to jest naprawdę bardzo ciekawe. Kurde, nigdy czegoś takiego nie widziałem, że ktoś takie coś przygotował. Jak tutaj się to rozwala! Nie no, leci, leci już to T N T. Niestety wszystko jest rozwalone tutaj już praktycznie z tych dispenserów. Ale naprawdę ogarnęli fajny sposób. Jakby, wiecie, może to nie wyszło, może to nie było aż tak bardzo praktyczne, no bo to w sumie zostało rozwalone, większa część została rozwalona, zanim oni tutaj wbili, ale na pewno jakaś część tutaj e, się ostanie i będzie nawalała ich z tymi strzałami. A, przecież oni to mogą normalnie, ten, oni to mogą normalnie opróżniać. Ajajaj, ajajajajaj, troszeczkę, troszeczkę nieprzemyślane. Kurde, na przyszłość chłopaki, ustawcie gdzieś te dispensery tutaj po bokach, żeby to był mechanizm, który by strzelał w nich tutaj. Koniecznie, słuchajcie, koniecznie, no bo to od podłogi to fajnie, że ktoś takie coś myśli o czymś takim, ale no widzicie, no wystarczyła jedna próba i okazało się to być niezbyt praktyczne.
Tu już w ogóle ktoś klepie ich serce. Właściwie Gildia End jest już przebijana z każdej strony i zobaczcie, że coraz bliżej jest właściwie ta strona już jest normalnie przebita. Tutaj chyba można wbijać. Czy jeszcze nie można? Nie, jeszcze, jeszcze nie można, bo tutaj jest, ym, tutaj został jakiś piach pojedynczy. Tutaj już praktycznie są przy końcu, już rzucakami się wbijają. No nie, no właściwie to już są tutaj. Tędy już mogą przechodzić. Tu jest kolejna trzecia strona, ale tutaj właściwie, wow, właśnie poleciała niezła salwa T N T, ale tutaj raczej, e, raczej się tak szybko nie wbiją. Tutaj tak samo. No właściwie to z dwóch stron już są niemalże przebici. No tak, już z dwóch stron są przebici. Już z dwóch stron są przebici, przebici Gildia End. O kurde, oni mają uszkodzone te, uszkodzone mają miejscówki do strzelania z łuku. Ja nie wiem właściwie, czy czasami, słuchajcie, takie zwisające obsydiany, e, po prostu takie zabezpieczenia, które po prostu byłyby bardzo nisko osadzone, na przykład, nie wiem, to byłyby tylko dwa, dwie kratki na bieganie, co nie? Nie wiem, czy takie po prostu zwisające obsydiany, takie pojedyncze sztuki, takie po prostu, no wyobraźcie sobie takie boy farmery po prostu zwisające z sufitu na przykład do, do tego poziomu, do poziomu biegania. Ja nie wiem, czy to czasami nie byłoby bardziej praktyczne jak te nitki, bo te nitki bardzo szybko ulegną zniszczeniu, a jednak jakby było mnóstwo takich zwisających obsydianów, to bardzo ciężko mi się wydaje, że chyba byłoby się wbijać. Ciężko byłoby strzelać, wiecie, po prostu perłami przez takie pojedyncze, zwisające obsydiany, zwisające właśnie. Słuchajcie, to jest właściwie chyba jedna z szybszych przebit. Tak mi się wydaje, że to jest jedna z szybszych przebit chyba. Nie no, Gildia End jest ewidentnie tutaj w naprawdę, no, przerąbanej sytuacji. Gildia End jest w totalnie przerąbanej sytuacji, bo wiecie, są przebijani z każdej strony. Gildia Roxa ma przewagę e, liczebną. Też niestety Gildii End nie wyszło totalnie to zabezpieczenie z tymi strzałami. Chociaż no ciekawie to wygląda. Naprawdę fajny sposób to jest właściwie, bo rzadko kiedy kto używa dispensery. I to w ogóle działa tak na takim fajnym patencie, że jedna strzała spadnie, to zostanie odpalony inny dispenser, tak fajnie strzela sobie, nie? Na zmianę. To jest fajnie wykminiony sposób, widzicie to? Tak na zmianę to działa. O kurde, ale to wybucha wszystko. No tylko, że no ten trap niestety nie wyszedł za bardzo. Nie wyszedł zbytnio ten trapik. Co tak wybucha? Co tak wybuchało? Czy tak mocno leci T N T? Czy mi się zdaje? Kto tak nawala tą armatą? A, to jest jakaś armatka, taka, taka zwyczajna, patrzcie. Zwyczajna nawalająca armatka, co nie? I ona normalnie robi robotę. Gildia End jak na razie jest przebita z każdej strony, ale widać, że się jakby broni, no. Nikt tego serca nie rozwala. Wow, ale poleciało przed sekundą T N T, tak mocno poleciało. O właśnie, patrzcie to, jak to rozwala. Nie no, Gildia Roxa, słuchajcie, chcąc nie chcąc, rzeczywiście, jeśli chodzi o takie wbijanie się, no to potrafi zrobić zamęt, nie? Co by nie było. To jest gildia, w której gra, gra dziewięćdziesiąt osób. Może nie przebija dziewięćdziesiąt łącznie, z tej gildii tylko, no ale pięćdziesiąt gra, także no domyślam się, że zdecydowana większość w tym momencie właśnie podbija gildię End. W gildii End jest w tym momencie siedemdziesiąt sześć osób, także no trzydzieści cztery tylko broni swoją gildię. Powoli to jest podbijane, zobaczcie, jak to wygląda. Oni tak pojedynczo hitają tego robocika.
Bo pamiętajcie o tym też, że on zabiera w tym momencie dwa i pół albo trzy serduszka. Także to też oni sobie nie mogą pozwolić na to, że nagle będą hitali to mocno. Znaczy to pojedyncza osoba za bardzo tego nie, prze, nie, nie, nie ten, nie przebije. Nie rozwali tego za bardzo pojedyncza osoba. No tak szczerze mówiąc, słuchajcie, Gildia End jest przebita z każdej strony. No dobra, może nie z każdej, no z trzech stron jest przebita. Tutaj właściwie niewiele brakuje, żeby była przebita. A nie, też jest przebita. Czyli z każdej strony, z czterech stron jest przebita. Właściwie to T N T już nie musiałoby wybuchać. Tak wszystkie osoby, które przebijają tutaj, które stawiają to T N T, mogłyby już sobie pójść e, tam e, pomóc podbijać to serduszko. Aha, patrzcie, to w ogóle większa część Gildii End jest na dole i się klepie z nimi wszystkimi. Okej. No i w tym momencie przydałaby się osoba, która by kontrolowała ten piach, co nie? I by zasunęła ten piach i mogliby zrobić coś takiego. Dla przykładu, rozwalają tylko i wyłącznie tą jedną warstwę, tą tak samo, z tej strony, z tej strony i z tej strony. I teraz tak, każdy, kto jest na dole, byłby pozabijany, bo oni by nie mieli jak uciec. Każdy pewnie większość pereł powykorzystywał z gildii y, Roxa. Także gdyby oni zamknęli, przyskrzyniliby gildię Roxa tutaj w środku, to by pozabijali, no powiedzmy dziesięć osób na oko. Oho, no i patrzcie, wbita, Dosta- dostali polecenie, wbita, przebijamy i kończymy tą zabawę, nie? Ale oni bardzo szybko spadają coś. Przed sekundą było to jest pięćdziesiąt osób, a wiecie, wystarczyła chwila i każdy pospadał. No w tym momencie powinni zamknąć przede wszystkim, nikt z Gildii End nie kontroluje tych piachu, piachów, naprawdę. Gdyby oni to zamknęli z każdej strony nagle, gdyby tylko i wyłącznie poszła osoba na górę, pozamykała te wszystkie piachy. Jest tam jakaś jedna osoba, Le- lata tam jakaś jedna osoba. Kto to jest? Jupik. X Jupik jest z Gildii End. Chłopie, szybko niszcz tutaj te piachy. Szybciutko, mordeczko. Jeszcze możecie to wybronić. T N T dalej wybucha. Tutaj dosłownie już im sufit to rozwalili. Ktoś tam intensywnie, ktoś tam tak nawala z tej armatki. No zobaczcie, dwie osoby tutaj nawalają z Gildii Roxa. E, Bytla oraz e, Ardoran. Oho, kolejne polecenie, zobaczcie, kolejne hasło. Kolejne hasło poleciało chyba z Gildii Roxa albo z Gildii End właściwie. Nie wiem, nie wiem jak to, słuchajcie, działa, ale nagle po prostu tam się e, teleportuje z dwadzieścia osób. O, zobaczcie, właśnie o to chodzi. Także no to nie, nie dzieje się bez przyczyny. Na pewno jest ktoś, kto tam po prostu wydaje polecenia. Dobra, wbijamy się teraz i jest próba, nie? Ale powiem wam szczerze, to nawet nie jest blisko. Nawet nie jest blisko. Ile to? dziesięć procent H P zabrali. No dobra, prawie dwadzieścia procent, okej. Ej, jedna trzecia H P, jedna trzecia H P. Chyba teraz naprawdę to jest bita taka już ostateczna. Oni powinni strzelać z Puncha trzy, który jest... Aha, bo to jest Gildia Roxa. To Gildia Roxa strzela. Serio? Oni wykorzystali po prostu te punkty do strzelania na swoją korzyść. Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego oni to postawili tutaj. To nie powinno być postawione. Bo to dzięki temu Gildia Roxa nie spada. Oj, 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 to chyba będzie koniec. Szczerze mówiąc, Gildia End powinna to wybronić, zdecydowanie. Przecież tu tak jest dużo. Każdy po prostu by, by poszedł na serce i by obronili to. Ale chyba są zajęci tam klepaniem się na dole, tak mam takie wrażenie. No, chyba koniec, chyba koniec. Oj, oj, oj. Nagle ile osób się zrobiło? Ej, Gildia End się broni chyba.
Dadzą radę? Oj, osiem serc, osiem H P, osiem H P ma serduszko. Oj, podbita, podbita. No niestety, Gildia End się nie wybroniła, bardzo mi przykro, chłopaki. No ale co, są pewne rzeczy, które po prostu trzeba poprawić, no. Trzeba po prostu wziąć tą porażkę pod, pod uwagę i poprawić błędy, które się popełniło, zregenerować gildię, zmodyfikować troszeczkę te trapy z tymi dispenserami, żeby one strzelały w ludzi, którzy są tutaj. Nawet mogą być latające jakieś dispensery, wiecie, jakby... Ja myślę, że to można wiele rzeczy wykminić, słuchajcie. Przede wszystkim Gildia End, słuchajcie, nie zadbała o to, żeby zamknąć te wszystkie osoby. Oni sobie po prostu podczas sklepu uciekali tymi tunelami zrobionymi przez T N T. Także no, Gildia End przede wszystkim powinna na przyszłość zadbać o osobę, która po prostu by to kontrolowała i by dbała troszeczkę o taktykę, no bo zobaczcie, że no brakowało po prostu takiej osoby, co nie? O, no zobaczcie, teraz gościu to rozkopuje nagle, nie? O teraz niestety to już jest za późno, panie kolego. To zobaczcie, jeszcze założyciel przyszedł tutaj to rozkopywać. Niestety, ale chłopaki, powinniście o tym pomyśleć troszeczkę wcześniej, no. Teraz na sektorze dziesiątym, z tego co widzę, coś się dzieje, dlatego napiszemy wiadomość. Zapytałem się, jaka gildia jest przebijana i zobaczymy tam, gdzie będzie większy spam, tam się tepniemy. L N M chyba. G T P L N M. End podbite. Eee, odpisałem im, że widziałem klepę na gildii End, dlatego pytam się o kolejną e, gildię. I zobaczcie, gildia L N M rzeczywiście jest podbijana. I tutaj już podbija gildia A K czterdzieści siedem. Ale tu jest nawalane. <laughs> Ja pierdzielę, co się tutaj dzieje? Ja się tepnąłem i od razu jest rozruba. Szczerze? Szczerze, jakbym miał brać pod uwagę, jaka gildia zrobiła chyba więcej wybuchów T N T w przeciągu sekundy, to chyba gildia A K czterdzieści siedem, nie? Info L N M. Ile jest osób w tej gildii? trzydzieści osób to jest tylko, o kurde. Może mają sojuszów, co? Info Ares. czterdzieści, czterdzieści dwie osoby. trzydzieści osób w gildii Asy i w gildii Metro czterdzieści prawie osób. Czyli właściwie w teorii gildia L N M dysponuje około, nie wiem, stu czterdziestu osobami do, do obrony? Coś koło no stu trzydziestu osób co najmniej, co nie? Co by nie było. Ale problem jest taki, że w gildii A K czterdzieści siedem jest właściwie niemal sto osób. Ja pierdzielę, jak to nawala! Co jest grane? Co to w ogóle jest? Co to jest za chłop? Halo, H T X D, co ty żeś tutaj, chłopie, wykminił? Ej, ale zrobił fajną, ale zrobił prościutki, patrzcie na to, spójrzcie na to i to zapamiętajcie. Chyba najprostszy rodzaj, autentycznie najprostszy rodzaj yy, tego zegarka. Najprostszy rodzaj zegarka. Bez kitu, fajnie to zrobił. No i patrzcie, przyciskiem można po prostu sobie wyłączyć. Bardzo wygodne. H T X D naprawdę przekminił sobie fajny sposób. O, tu patrzcie, założyciel gildii A K czterdzieści siedem kładzie sobie T N T, ładną armateczkę robi. No i się skutecznie wbijają chłopaki, nie? To naprawdę są bardzo blisko, tylko zobaczcie, jak to się w ogóle ciekawie wbijają, bo nie wiem, czy to jest taki celowy zabieg, że oni się tak celowo, tak troszeczkę wbijają przez, tak w bok, bo jakby nie wbijają się perfekcyjnie, idealnie przez środek, tylko raczej bardziej plują na bok tej gildii. Jestem ciekaw, czy to jest celowy zabieg po to, żeby się wbić do na przykład tych e, pokoików tu. O Jezu, jak tutaj nawala, nie no, tak nawala to T N T masakrycznie. Wow, ale tutaj ktoś odpalił armatę. Ko- Ej, patrzcie. A nie, no to jest ten sam gościu. Nie, no jego armata chyba najlepiej strzela. Autentycznie jego armata chyba najlepiej strzela. O kurde, co się dzieje? Nie no, jego armata to jest po prostu... To taką rozróbę sieje w ogóle. On to mógłby w ogóle sobie przełączać, włączać i wyłączać. Spokojnie. Gildia L N M już się powoli zbiera. I to zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. To normalnie jak to jest sytuacja jak na granicy, nie? Jak kiedyś było, czy kiedyś, no nawet stosunkowo niedawno. Akcja z uchodźcami pod granicą Polski, <laughs> to właśnie wygląda bardzo podobnie, nie? To wygląda właśnie bardzo podobnie. Chłopi się tutaj zbierają, <laughs> a ci mają nadzieję, że zaraz się nie wbiją, nie? A tutaj obok jest ten majster, który zrobił idealną armatę. Aha, on to zostawił? A nie, myślałem, że to zostawił. No nie no, chłop naprawdę jest jakimś majsterem, majstrem chyba od T N T, bo on zaraz się wbije szybciej jak tutaj ta grupa. Aha, bo oni się tutaj typowo rzucekami wbijają. Zobaczcie, są coraz bliżej. Oj, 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 wbijają się, wbijają się. Stołniarki. Ej, stołniarki. Mogą to jeszcze, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Pojedyncze osoby wbija, wrzucają. Fajnie to zrobili. Ej, fajnie to zrobili. Po to jest to właściwie zrobione tutaj, takie malutkie pojedyncze pokoiki, co nie? Czyli co, pojedyncze osoby zostały tutaj wpuszczone, jakaś jedna osoba została zabita. Zaraz otworzą kolejną, patrz, kolejnej osobie otworzyli. Ale już gościu ma w łapce rzucaka, także... Oj, sywka jest w tarapatach, został wpuszczony. Kolejna osoba tutaj została... To jest nawet spoko taktyka, no już się wbijają, nie? Wow, ale... Ale nie fart, nie? Jeszcze jeden, jeszcze jeden rzucak musi pójść. I jedna osoba kolejna wbiła. Ale majster od wbijania się zaraz też zrobi drugo, drugi tunel, także... Okej, rzucił rzucaka gościu i wbijają się, wbijają się. Zaczynają się wbijać, ale niestety wbili się przede wszystkim do, zobaczcie, trapa. Większość osób powpadała do trapa tego tutaj, gdzie oni stąd już za bardzo nie wyperełkują, bo zobaczcie, są tutaj nitki, także dużo osób tutaj powbija, właściwie powchodzi, ale oni są zamknięci w trapie. Zaraz z tej strony pozabijają kilka osób i będą stopniowo ich wpuszczali na drugą stronę, co nie? O, ale tutaj w ogóle mają... Ej, jak oni to fajnie porobili! Ej, ja nie w to nie wierzę, jak oni to fajnie porobili! Patrzcie to! Jak oni to fajnie przekminili! Zobaczcie, że oni się poruszają na poziomie bedrocka. Bedrock się zaczyna od piątego poziomu, my schodzimy na pierwszym, także nad nimi są jeszcze co najmniej, e, ile właściwie dwie kratki bedrocka nad nimi są. Co za tym idzie, słuchajcie, nawet gdyby to jakoś jakimś cudem powybuchało tak T N T, że byłoby wszystko porozwalone, to oni będą się poruszali dalej pod bedrockiem, czyli te wszystkie tunele nie powinny być zniszczone. Gildia L N M przekminiła to, naprawdę to totalnie przekminiła. Tu popowstawiali sobie takie yy, tabliczki. To też jest spoko zabezpieczenie. Masowo się wbijają perełkami, teraz właśnie na pewno dostali jakieś takie hasło typu wbijamy się perłami, ale, ale zobaczcie, że aha, i co oni się tu zbugują? Nie, no naprawdę tak to głupio zrobili. Przecież oni się tutaj pobugują perłami, pobugują się to wszyscy perłami I będą się tepali coraz wyżej i się tu normalnie biją zaraz. Nie no, gildia L N M, co wy żeście zrobili, chłopaki? Co wy żeście zrobili? Po co takie coś w ogóle to jest zrobione? Jakby może to mamy jakiś sens, ale na pewno nie teraz. I nawalają serce, nawalają serce. dwieście H P ma serce tylko. Nie gadajcie, że to będzie koniec, bo gildia L N M tak fajnie przygotowała dół, że ja to chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało w akcji, a to już będzie koniec przebity. Rzucak poszedł, zniszczy im tutaj większość. O kurde, chyba koniec. Wszyscy z gildii L N M szybciutko na serce i bronić tego. Dobrze, to jest mało gildii z gildii, yy, znaczy dobrze, to jest mało osób z gildii A K cztery siedem, bo... No wolno to H P schodzi, ale mimo wszystko schodzi. sześćdziesiąt H P, o, już koniec chyba. Oj, raczej koniec. Raczej koniec, raczej koniec, raczej koniec. Niestety gildia L N M zrąbała z tymi płotkami tutaj. Koniec. Oni nawet nie bronią tej gildii. Gildia L N M chyba sobie na-, nawet nie zdawała sprawy, że będzie tak szybko podbita. Oni sobie nawet nie zdawali sprawy, naprawdę. No niestety, słuchajcie, gildia L N M kolejna podbita przez gildię A K cztery siedem. Tutaj była, mi się wydaje, że jeszcze większa przewaga liczebna, jak na poprzedniej wbicie, ale no tutaj zdecydowanym minusem było to, że właśnie są te płotki powstawione. Zdecydowany minus, słuchajcie. No i tutaj oczywiście się już klepa dalej jeszcze dzieje, ale wiadomo, tutaj już, e, przebita straciła znaczenie. Także armaty już się wstrzymały, nikt tutaj za bardzo T N T nie wybucha, pewnie będą tak pojedyncze takie wybuchy, żeby nie mogli kłaść, e, bloków, ale no niestety gildia L N M troszeczkę zrąbała tutaj sprawę z tymi kurde płotkami, a taki, taki byłem naprawdę ciekawy, jak te pomieszczenia tutaj wykute w bedrocku działają, bo to słuchajcie, to nie jest głupi, to jest właściwie bardzo dobry sposób na zabezpieczenie gildii, bo bedrocka się nie zniszczy T N T wybuchami. Jeśli ktoś, zobaczcie, to jest idealny przykład. Na takim poziomie się chodzi, co nie? Jak są T T. I zobaczcie, że nad sobą macie jeszcze takie pojedyncze właśnie sztuki z yy, bedrocka. Wiadomo, to nie jest zbyt częste, to nie jest gęsty, gęsto gdzieś tam powstawiany yy, bedrock, ale no pamiętajmy o tym, że jest to zawsze blok, który nie wybuchnie, więc gdzieś tam pojedyncze, pojedynczo może być tak, że no ten, o, ten właśnie bedrock w pewnym sensie by blokował możliwość ucieczki po prostu ludziom, którzy byliby w takich pokoikach, poko-, pokoikach tutaj pokoblowani pomiędzy stołniarkami. No ja byłem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało, ale niestety gildia L N M nie przewidziała tego, że no zostanie szybko przebita właśnie przez te płotki. Nie wiem, jaką to funkcję miało pełnić, no ale wiecie, no niestety to nie wyszło chyba tak, jak powinno. Nie wyszło po ich myśli na pewno. To już, słuchajcie, będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Mi się osobiście fajnie oglądało tą przebitę. Mam nadzieję, że wam również. Jeśli tak, to strzelcie tego suba, zostawcie łapeczkę w górę. A jak już to zrobiliście, to proszę zostawcie dzwonka, bo na tym, na tej edycji będę wstawiał bardzo dużo filmów, więc no chciałbym, żeby każde filmy trafiły do was, do osób chętnych, a nie, że na przykład ktoś nie dostanie powiadomienia. Wbijajcie też na serwer, bo jak ja to nagrywam, jest dwa tysiące, prawie pięćset osób, no i ta edycja właściwie dopiero co się rozkręca, także mam nadzieję, że wbijecie sobie pogracie. Tym bardziej, że dodaliśmy plugin na ulepszanie postaci, dzięki którym naprawdę możecie mieć bardzo dużą przewagę nad innymi graczami. Dlatego wbijajcie porobić misję. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Yo!